Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Oleś z Polish Fighters, a moim gościem jest Bartosz Leśko, zawodnik KSW, no i chyba bez wątpienia bohater tego weekendu. Cześć, siemano.
<laughs> Cześć siemanko, cześć Bartek, cześć widzowie Polish Fighter. Bardzo mi miło tu gościć po raz kolejny.
Przede wszystkim, Bartek, no gratuluję Ci no zajebistej walki, zajebistego występu, ale chciałem się cofnąć do tego wszystkiego. Jak Ty się dowiadujesz dzień przed galą, dostajesz telefon, czy zawalczysz. Jak teraz z perspektywy czasu to wszystko oceniasz i jakie wtedy jakby emocje w tobie buzowały, no bo to jest coś, co się nie zdarza często w karierze.
<laughs> No tak, to się nie zdarza często, także też sobie pomyślałem, że to może taka jedyna okazja w karierze, w życiu, żeby zrobić coś aż tak szalonego i żebym miał co na starość tam sobie wspominać później, więc no gdzieś telefon zadzwonił około 19:30 od mojego menadżera Artura Ostaszewskiego i pierwsza myśl była taka, no trochę szok, trochę tak się gryzły ze mną, wiesz, takie dwa głosy, jeden głos taki serca, takiego głos serca, głos wojownika i chęci wzięcia tej walki, a z drugiej strony taki, wiesz, głos rozsądku, jednak, wiesz, podejścia profesjonalnie do przygotowań, do sportu, wiesz, do swojej kariery, tym bardziej, że gdzieś tam byłem po tych dwóch porażkach, no i te głosy się trochę gryzły, no ale ostatecznie decyzja została podjęta. Została podjęta w sumie dosyć szybko, poszedłem za tym głosem serca, jeszcze też po rozmowie z trenerem i moją Martyną, którzy mnie tu dodatkowo jeszcze podbudowali mentalnie, także no decyzja podjęta i cieszę się z całej walki, ale też no, jestem dumny, że podjąłem taką decyzję.
Czy te słowa trenera Jakubowskiego, no, które on do ciebie tam powiedział, to były te słowa, które mogły przeważyć właśnie, że ty ten pojedynek wziąłeś, no bo one są, wiadomo, dość znaczące.
<laughs> Nie wiem, czy może konkretnie te słowa, bo te słowa gdzieś tam padły już na zakończenie, jak już w sumie mieliśmy decyzję, no ale jak zadzwoniłem do trenera Jakubka z tą opcją, no to on jakby powiedział, że to musi być moja decyzja, że to ja będę się bił jutro i to wszystko zależy, jak ja się czuję, no a co by się nie działo, no to jakiej decyzji nie podejmę, to będzie dobra decyzja i on będzie mnie w tym wspierał. No i tam jeszcze parę fajnych słów mi powiedział, także no a na koniec wiadomo, ten już słynny, słynny tekst.
Teraz przejdźmy jakby do samej walki. Powiedz mi, czy Dominik cię czymkolwiek zaskoczył, czy tego się spodziewałeś, bo wiadomo, że no, plan na walkę, no nie miałeś <laughs> czasu za bardzo, kiedy go ułożyć, ale czy tego się właśnie spodziewałeś, no bo trzeba powiedzieć wprost, no rozpracowałeś go trochę i No i wykonałeś no, fenomenalną robotę. No.
Mhm. No plan na walkę paradoksalnie jakiś tam mieliśmy szybko ułożony. Oczywiście to nie jest tak, że poszliśmy na żywioł. Ja też, no wiesz, jakby kojarzyłem Dominika sam gdzieś miesiąc czy dwa wcześniej po tej gali, jak on wypadł tam z walki z Radkiem na ostatni dzień z jakichś problemów zdrowotnych, to gdzieś go tam zaczepiłem w mediach, że gdyby chciał szybko wrócić do klatki, nie tracić przygotowań, to taką walkę możemy zrobić. Więc gdzieś ja tam miałem go już w miarę rozpracowanego. Trener też go na szybko obejrzał, no i tam jakąś szybką analizę, może nie stricte, wiesz, przerobione akcje i konkretne założenia, tylko taki no ogólną myśl, co trzeba robić, żeby właśnie chodzić na nogach, dużo kopać, trzymać dystans, w klinczu sobie odpoczywać, nie siłować się z nim i zbierać siły, nie? Więc jakiś tam plan był. Czy Dominik mnie czymś zaskoczył? No mniej więcej tak się spodziewałem. Myślałem trochę, że też będzie więcej się bił w stójce, że te momenty, że wydaje mi się, że niepotrzebnie mnie po prostu pod tą siatką klinczował. Myślę, że jakby więcej po prostu spodziewałem się, że będzie więcej pracował boksem, a nie dążył na siłę do tego klinczu, ale no ten klincz, no jak dla mnie to spoko. <laughs>
A w którym momencie zdałeś sobie sprawę, że to już jest twoja walka? Bo mi się tak wydaje, że to tak połowa drugiej rundy, gdzie tak naprawdę on w tej drugiej rundzie wygrywał, ale do momentu tych twoich no, fenomenalnych łokci, tej pracy, którą ty zrobiłeś w parterze, to obijanie go, no to wydaje mi się, że to już był ten moment, gdzie już zacząłeś przełamywać dość mocno Dominika.
Tak, no gdzieś to jeszcze był moment przed, zanim się znaleźliśmy w parterze, tam chyba miałem taką ala gilotynę i tam kilka kolan mu takich krótkich wsadziłem. Później na rozerwaniu jeszcze taki lewy sierp wszedł. No i później już ta szarża, już to obalenie, no i już to było dla mnie tak jak trochę woda na młyn i no i po prostu czułem, że zyskuję tą przewagę i pomimo zmęczenia, które gdzieś mi towarzyszyło, no nie ukrywam w sumie od początku walki, <laughs> no to mnie właśnie napędziło i mówię, dobra, już jestem na dobrych torach, już nie muszę myśleć o moim zmęczeniu, już wyłączyłem totalnie myślenie i poszedłem za instynktem i no i to już wtedy druga runda. No druga runda była najlepsza w moim wykonaniu na pewno. No, także myślę, od tej drugiej rundy już myślałem, że to mam.
Po tej walce pojawiło się dużo głosów i ja się z tym zgadzam, że to mimo tego no, bardzo krótkiego przygotowania do walki i tak dalej, że to była chyba twoja najlepsza walka i twoja najlepsza forma w karierze tak naprawdę. Czy ty się możesz z tym zgodzić? No wiadomo, lepiej byłoby mieć pełniejszy obóz, żeby móc tą bazę tlenową zrobić siłową, ale wiesz, to co pokazałeś w klatce, te akcje, no to był bardzo dobry, widowiskowy pojedynek generalnie, nie?
Cieszę się, dzięki. Czy była to najlepsza walka? No na pewno mogę ją uznać na podium, nie? Jedna z lepszych. No myślę, że no walka z René Pessoa z ACA no też była, ją tak wspominam jako taką najlepszą w karierze, bo tam naprawdę miałem chwilę grozy w tych duszeniach i jednak udawało mi się z nich wyjść i tam miałem naprawdę taki mental nie do złamania. Myślę, że walka z Piotrkiem Kuberskim też mi osobiście bardzo się podobała i bardzo dobrze mi się walczyło do tego momentu, <laughs> w którym zostałem uśpiony. Także no, ale na pewno jedna z moich lepszych walk.
W KSW w kategorii półciężkiej masz 2-0, więc takie pytanie, która teraz kategoria? Ja wiem, że ty mówiłeś też przed tą walką i ogólnie, że raczej 8-4 i ty nawet myślałeś chyba o 7-7 z tego co ja kojarzę, ale dzisiaj oglądałem wywiad z Wojkiem Rysiewskim, który mówił, że on będzie cię strasznie namawiał do kategorii 93, że uważa, że to jest twoje miejsce, że nawet specjalnie umieści cię w rankingu i to nie na ostatnim miejscu, żebyś miał o czym myśleć.
<laughs> No zobaczymy, jak tam. Jesteśmy teraz na etapie nowych negocjacji z kontraktem, no to zobaczymy, jak bardzo będzie chciał mnie przekonywać. Niemniej jednak no ja bardziej się skłaniam ku tej kategorii 84. Myślę, że tam moje warunki fizyczne są bardziej adekwatne. No i też myślę, że mam coś do udowodnienia sobie właśnie w tej kategorii średniej, ale nie wykluczam absolutnie i mówiłem to też po pierwszej walce z Damianem Piwowarczykiem właśnie w 93, gdzie też były pytania o kategorię wagową. Nie wykluczam po prostu takiego mieszania tych startów i bicia się i tu, i tu, i w zależności właśnie jaki termin, jaki rywal, to mogę walczyć też w kategorii 93 i myślę, że to jest najrozsądniejsza opcja.
Ty wspomniałeś właśnie przed chwilą o tym, że negocjujecie kontrakt. Powiedz mi, ale czy bierzecie pod uwagę jakieś inne opcje niż KSW? Czy może są jakieś już propozycje od innych organizacji, bo na pewno wydaje mi się, że po takiej walce mogą się pojawić.
Nie wiem, szczerze mówiąc, nie pytałem się jeszcze Artura, czy jakieś tam oferty spływają. Też my nie wysyłaliśmy jeszcze żadnych zapytań. No jakby tak, kurczę, ja w KSW czuję się jak w domu i no nie wiem, czy to jest dobre teraz to, co mówię ze strony właśnie negocjacji tych, które już teraz trwają, ale no ja chciałbym się bić w KSW jednak.
Mhm.
Jednak czuję się tu jak w domu, jest to gala naprawdę na światowym poziomie, super zawodnicy, a jednak jest u nas w kraju, nie trzeba gdzieś tam latać daleko, czy do Rosji, czy gdzieś za granicę, bo to też wszystko jednak ma wpływ na ten komfort taki psychiczny przed walką, więc no i zresztą nie no, pas KSW to jest moje największe marzenie na ten moment do osiągnięcia wkrótce, więc zrobię wszystko, żeby zostać w KSW.
A kiedy chciałbyś powrócić do klatki? Bo chyba już ten rok już chyba nie. No chyba, że znowu ktoś zadzwoni o 20, musisz przyjechać albo do Ostrawy na Gliwice, <laughs> albo do Paryża, to
<laughs> No tak, no do Paryża może być ciężko się dostać w dzień, ale jakby tak, no gdzieś tam wiadomo, chodzi mi po głowie KSW 100 i bardzo chciałbym tam zawalczyć. Wiem, że tam karta pęka w szwach i jest kolejka chętnych, ale też myślę, no, że tym występem sobie tą pozycję trochę umocniłem. No i nawet jeśli nie będzie zakontraktowana właśnie jakaś walka taka od początku, no to ja tak sobie postanowiłem, że teraz będę dalej w treningu, będę w takiej gotowości mniej więcej startowej i jeżeli coś na to KSW 100 na listopad by się wykruszyło, byłyby jakieś roszady, to mogę wskoczyć, czy to do 93, czy do 84, jakby, no wiadomo, jak będzie dzień przed, no to tej wagi nie zrobię, ale no tak trzymam tą wagę pod kontrolą, że jakby był tam jakieś, nie wiem, 2 tygodnie czy coś takiego, to też limit wagowy wypełnię. Więc taki sobie tutaj plan obrałem. No i co? I później na początku grudnia wylot do Tajlandii i tam przezimuję trochę, <laughs> się ogrzeję. No i myślę, tak wczesną wiosną bym chciał wracać do klatki.
ja myślę, że po tej gali Wojek cię zapisze na szybkim wybieraniu obok Adama Brysza, żebyś był zawsze w gotowości.
<laughs> Tak jest.
Już zmierzając do końca. A powiedz mi, czy ty masz rywala, z którym chciałbyś się zmierzyć? Załóżmy, że zostajesz w kategorii do 84 kg, bo to gdzieś tam po tej też na internecie widziałem takie propozycje, że może jakaś walka z Albertem Odzimkowskim lub z Lajdem Zerhunim, który przegrał na tej samej gali.
<laughs> Mhm. No jakby tak, no Albert jest moim kolegą, trenowaliśmy wielokrotnie razem w Warszawie.
Więc jakby no nie będzie mi się paliło do tej walki i na pewno nie będę dążył do takiej walki. No i mam nadzieję, że tak się karty rozłożą, no, że nie będziemy musieli tego rozkminiać, czy się ze sobą bijemy, czy nie. Tak samo, nie wiem, z Radkiem Paczuskim, czy z Damianem Janikowskim. Mam nadzieję, że do takich potencjalnych starć by doszło jak najpóźniej, najlepiej tylko w walce o pas. A kolejny rywal, no to tak jak powiedziałeś, Light Zeruni, myślę, że to by było <laughs> fajne widowisko, sądząc po jego postawie w ostatniej walce, no na pewno byłaby to widowiskowa walka i no ciekawe, czy by dotrwała do końca. <laughs> No wiadomo, gdzieś mi siedzą dwa rewanże z tyłu głowy, no ale na Piotrka Kuberskiego no to na pewno jeszcze chwilę muszę zaczekać. Może w przyszłości z Michałem Michalskim rewanż jak najbardziej chciałbym stoczyć. No myślę, że jeszcze walka z Tomkiem Romanowskim by też była gwarancją dobrego show i fajnej walki. Także no to ogólnie jest pełno zestawień i na wszystkie oprócz moich kolegów mówię super tak, no a na resztę to wiadomo. Lepiej nie, ale zobaczymy, co będzie.
Okej, z mojej strony to już będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
<laughs> No już dziękowałem wiele razy wszystkim, także dziękuję Ci za rozmowę. Dziękuję widzom Polish Fighters tutaj za odsłuch i co, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.